Siemanko, z tej strony Crazy, a ja was zapraszam do nowego wideo, które jest fenomenalne, bo mamy nowy update w Craft of Exile. Nie wiem, o której godzinie on wszedł e, dokładnie, ale tutaj nie jest ważna godzina, a jest ważne to, że możemy skraftować dowolny item, jaki chcemy, przy pomocy naszego gravyardu kochanego, którego tak bardzo lubimy, no nie? Więc dla tych, co nie lubią i dla tych, co lubią, e, mamy tutaj bardzo rozwi- fajne rozwiązanie. Myślę, że ci, co lubią, to już wiedzą o tym. E, jakąkolwiek rzecz, jaką byśmy chcieli skrafcić, możemy sobie wybrać na przykład e, na naszym buildzie, powiedzmy tym, który teraz aktualnie gram, to są e, one-handed weapon, no i powiedzmy, że one-handed e, sword, no nie? No i teraz sobie bierzemy, klikamy graveyard w tym miejscu i zaznaczamy sobie modyfikatory, które byśmy chcieli otrzymać. No w tym mieczu akurat ciężko, żeby były dobre modyfikatory e, skraftowane. W sensie ciężko. No chodzi o to, że nie ma za wiele rzeczy fajnych do wybrania, więc skupmy się na tych dwóch, które najbardziej chcemy. No to wyobraźmy sobie, że chcemy mieć taki, taki item, który ma dwie rzeczy, no i potem będziemy sobie dokraftać już dowolne rzeczy na, na tym itemie dalej. Więc mamy coś takiego, że w tym momencie wybrałem sobie tier jeden Attack Speed i tier jeden Critical Strike Chance. No i w, tym, w, w takim wypadku możemy teraz przejść do górnej części i tutaj przy tym graveyardzie mamy wszystkie opcje. Jeżeli chcecie sami kombinować, to możecie sobie kombinować tutaj, e, jak wybrać ten item, ale jeszcze mamy e, Compute Best Selection i e, Quick Suggest, no nie? E, to jest wersja, która dłużej nam mieli, ale teoretycznie daje najlepszy możliwy wynik, a quick, szybka sugestia, no to po prostu da nam coś dobrego, ale przy, nie pytanie, czy niedoskonałe. Więc sobie puśćmy w tym momencie e, naszą taką właśnie tą bardziej skomplikowaną wersję. On sobie będzie mielił. No i zobaczymy, jaką mamy szansę na to, żeby wykraftować dany item i jak to wygląda z względem tego, czy dostaniemy taki item. E, ogólnie musimy zredukować modifiery, on zajmuje sobie osiemdziesiąt sześć na osiemdziesiąt osiem graveyarda, e, więc tutaj mamy jeszcze takie wąskie gardło, ewentualnie możemy się trochę pozbyć, bo ja bym tutaj na przykład chciał z czterech modifierów zredukować do dwóch i przy okazji wziąć tą rolkę, że przerolujemy tam sześć razy ten item, żeby po prostu dostać tą najlepszą wersję tego itemu. E, no i wychodzi nam tak, że po prostu musimy sobie zrobić trzysta procent Critical Strike Chance'a, tutaj mamy, że mamy to czterdzieści jeden procent jakby więcej szans na to i trzydzieści jeden, znaczy no procent, to jest czterdzieści jeden razy, a nie procent, i trzydzieści jeden razy większą szansę na te dwa modyfikatory. Jeszcze z tego, co zobaczymy, to mamy szansę na Global Critical Strike Multiplier. No i tutaj jest dosyć pechowa opcja, bo jeżeli to trafimy, no to troszeczkę item idzie do hasioka, a my tutaj dosyć dużo musimy zapełnić tego graveyarda. Na pewno możemy to na mniejszą skalę zrobić. Ja Na razie się tego nie da, bo mam nadzieję, że zrobią coś takiego, że na przykład będziemy mogli powiedzieć, że chcemy na przykład tylko czterdzieści procent, znaczy czterdzieści grave'ów zużyć na crafcenie tego itemu, a nie, że musimy zużyć cały graveyard, czyli osiemdziesiąt osiem, ale w tym momencie taka opcja jest i no po prostu fajnie, że w ogóle coś jest. No i mamy siedemdziesiąt pięć procent szansy na to, że wylosujemy te dwa, które chcemy, ponieważ ten jeszcze jeden tutaj nam wchodzi w rachubę. Jeżeli byśmy go dodali, to prawdopodobnie wyszłoby, że sto procent mamy szansę na to, ale chciałbym właśnie craftnąć jeszcze na przykład tam, nie wiem, can have up to three crafting modifiers i wiecie, fire damage, burning, no i jeszcze tutaj jedna rzecz. Więc tutaj akurat mamy taką niezbyt fajną szansę. I jeszcze co możemy zrobić, sobie zobaczyć, jak wyglądają te korpsy na naszym graveyardzie. Szkoda, że tutaj nie ma jeszcze rysunku, jak, one, jak je wsadzać, no ale mniej więcej jest, gdzie jakby te korpsy wsadzić. I też możemy chyba sobie gdzieś, yy, widziałem, że graveyard planery są, nie jestem pewny, czy znajdę tego tak na szybko. Dobra, i jeszcze mamy dostęp do takiego toolsa. W tym momencie jeszcze on nie jest w stu procentach dobrze zrobiony, ale znaczy, no, mi to nie polemizować. Możemy sobie po prostu sami pouzupełniać rzeczy i, i tutaj rozplanować, jak to ma wyglądać na graveyardzie. Jeszcze nie wiem, jak tutaj importować do graveyardu, eksportować, bo pewnie na pewno to się jakoś da. Jeszcze się tym nie zajmowałem aż tak bardzo, bo tutaj nie widzę żadnego miejsca, gdzie mógłbym sobie zimportować te wszystkie sugestie korpsów, ale no myślę, że to kiedy, za niedługo będzie jeszcze połączone. Tak czy inaczej, jeżeli byście chcieli właśnie skrafcić jakiś bardzo ciekawy item, jest to bardzo dobry sposób. Nie wiem, tym razem załóżmy, że chcemy skrafcić sobie nie one-handed weapon, tylko chcielibyśmy na przykład skrafcić, załóżmy, łuk. To bierzemy sobie, że chcemy skrafcić two-handed weapon. Bierzemy, że chcemy sobie skrafcić bow. Tutaj sobie zresetujmy. I teraz załóżmy, że ja nie jestem pewny, jakie teraz są łuki w modzie, ale załóżmy, że chcielibyśmy mieć taki łuk, że mamy attack speed, critical strike chance. Załóżmy, że chcielibyśmy na tym łuku jeszcze mieć critical strike multiplier, chociaż możliwe, że niektórzy by chcieli mieć bow fire additional two arrows, ale załóżmy, że nie chcemy tego mieć, tylko byśmy chcieli mieć, e, jest tutaj critical strike multiplier? No nie widzę, jest tutaj. E, bierzmy sobie to i na przykład chcemy mieć triple e, L bow. Załóżmy, że coś w ten deseń. I teraz, jak sobie puścimy na przykład Compound Best Selection, będzie miał dosyć dużo do przeliczenia, ponieważ tutaj mamy bardzo dużo modyfikatorów e, do wyboru. I też mamy confidence, że będzie aż, znaczy będzie tylko sześćdziesiąt trzy procent, dlatego że są to dosyć różne grupy modyfikatorów i będzie ciężko jakby odłowić, powiedzmy, te negatywne mody, tak żeby nie stracić tutaj szansy na nasz modyfikator.
I tak tutaj śmiesznie, że nam wychodzi, że mamy tylko cztery razy większą szansę na e, Cold i Lightning damage'u, a na Fire aż mamy sześćdziesiąt cztery razy większą szansę. No i też mamy tutaj e, na Global Critical Strike Multiplier, ale też mamy na Projectile'ach na przykład tutaj sobie widzimy. I mamy siedemdziesiąt procent szans na to, że trafimy w ten łuk. Jeszcze możemy sobie porobić jakimiś quick suggestions i zobaczyć, czy nie trafimy jakoś tego troszeczkę w ciekawszy sposób. Teraz na przykład jest siedemdziesiąt razy na tych rzeczach, ale jest problem z tym attack e, speedem. No, nie wiem, możliwe, że ta opcja nawet jest lepsza. E, mamy też siedemdziesiąt procent prawie że confidence'a, no i tak możemy sobie po prostu e, rzucać i patrzeć, czy czasem nie wyjdzie nam na przykład jakiś confidence. No, chciałem po prostu się z wami podzielić, że jest taka opcja, jeżeli byście chcieli, to po prostu jak najszybciej rzucajcie się na te korpsy, póki wszystkie nie będą wyprzedane. No i też myślę, że teraz bardzo rynek szybko ruszy do ofensywy i będzie łatwo sprzedawać te korpsy w dużych ilościach. Mam nadzieję, że właśnie będzie jeszcze jakaś możliwość bulk sellu tych korpsów, ale myślę, że tego się nie doczekamy. W tym momencie przynajmniej. A ja bym tutaj chciał zakończyć to wideo. Mam nadzieję, że wam się podobało, że fajnie, że się dowiedzieliście o takim toolsie, bo być może was to ominęło akurat w dniu dzisiejszym. Także trzymajcie się, na razie.